Mamo, dlaczego właściwie te kolumny podpierają niebo? Usłyszałam kiedyś małego chłopca przychodzącego tutaj z mamą. No faktycznie, moglibyśmy sobie zadać takie pytanie, co właściwie te kolumny tutaj robią i po co zostały właściwie zamontowane. Żeby sobie odpowiedzieć na to pytanie, należy się udać w podróż w czasie aż do roku 1913. Wówczas to z okazji wystawy stulecia w 1913 roku zaprojektowana została nie tylko hala stulecia, ale również ogromne tereny wystawowe. Wejściem na te tereny wystawowe miała być brama. Tę bramę zaprojektował Hans Poelzig, ale nie zobaczymy po niej absolutnie nic, ponieważ została zdemontowana niedługo po wystawie stulecia. Pozostałości bramy, która powstała w latach 20. minionego wieku, zaprojektowanej de facto przez Maxa Berga, widzimy właśnie za moimi plecami. Przy czym jest pomiędzy tym pierwotnym projektem a tym, co widzimy dzisiaj, zasadnicza różnica. Wcześniej, na samym początku, kolumny podpierały kasetonowy drewniany strop. On był drewniany, zupełnie coś innego niż można by się spodziewać po Maxie Bergu, który był miłośnikiem betonu, więcej wręcz miłośnikiem żelbetu. To był jeden z nielicznych wyjątków tak naprawdę, jeżeli chodzi o wybór materiału. No i faktycznie, co można byłoby się spodziewać po takim drewnianym kasetonowym stropie, podczas II wojny światowej został niestety zniszczony. Co z niego zostało? Są te żelbetowe kolumny za moimi plecami i już niebawem będą przysłonięte pięknymi zielonymi liśćmi winobluszcza.